Dzień dobry, cześć. Ja się nazywam Agnieszka Olszewska, jestem instruktorką w Zespole Pieśni i Tańca Uniwersytetu Gdańskiego Jantar, a zawodowo jestem muzykiem. I dzisiaj mam dla Was kilka pomysłów na instrumenty z tak zwanych rzeczy z odzysku, z recyklingu. Jako pierwszy chciałam Wam przedstawić wszelkiego rodzaju grzechotki. Tutaj zrobiłam grzechotkę z pustej butelce po jogurcie pitnym, do której, jak widzicie, wsypałam trochę makaronu. Ale możecie do środka wsypać cokolwiek suchego macie w domu. Czy to będzie groch, czy to będzie na przykład soczewica albo siemię lniane. Każdy z tych składników będzie dawał zupełnie inny dźwięk. I tak możemy to wsypać do takiej butelki. Albo na przykład do środka balonu i wtedy już mamy taki marakas. Tutaj w środku są ziarenka popcornu, który mi nie wybuchł w mikrofali, więc przy okazji zrobiłam też recykling jedzenia, żeby się nic nie zmarnowało. Kolejnym instrumentem perkusyjnym, który możemy zrobić, gdy na przykład będziemy mieli kilka starych guzików, to są kastaniety. Możemy potem pięknie na nich sobie zagrać, a z zewnątrz ozdobić je w jakieś fantazyjne faktury, tektury albo inne fragmenty, które można przykleić lub pomalować. I ostatnią propozycją na dziś jest mini banjo. Mini banjo zrobione z pokrywki po słoiku oraz z takiego drewnianego nożyka i kilku gumek recepturek. I uwaga, to banjo naprawdę gra. Mam nadzieję, że było to słychać i mam nadzieję, że wzbudziłam w Was trochę kreatywności, więc szukajcie inspiracji dookoła, pamiętajcie, że muzyka jest wszędzie i bawcie się przy tym wszystkim dobrze. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia!